Otrzymaliśmy licencję na grę w Ekstraklasie. Co to oznacza dla naszego klubu?
Przede wszystkim oznacza to, że klub Stomil Olsztyn wchodzi w kolejny etap, jeśli chodzi o kwestie organizacyjne. Sam fakt, że zgłosiliśmy się do, do procesu licencyjnego na grę w Ekstraklasie i ten proces przeszliśmy skutecznie, otrzymując licencję od Polskiego Związku Piłki Nożnej na grę w Ekstraklasie w kolejnym sezonie, świadczy o tym, że w klubie zaszły zmiany w wielu obszarach, które spowodowały, że klub spełnia najwyższe wymogi stawiane klubom piłkarskim w Polsce. No i, i też i proces licencyjny, który przy-, przeszliśmy, to potwierdza i tutaj przede wszystkim duże słowa uznania dla pracowników klubu, osób, które bardzo intensywnie od, od początku tego roku pracowały nie tylko nad, nad wnioskiem licencyjnym, ale również w wielu innych obszarach i, i cieszy nas to, mamy dużą satysfakcję, że, że spełniliśmy te wymogi, że licencja na grę w Ekstraklasie została przyznana. Jest to de facto dla nas taki pewny egzamin okresowy naszej sprawności organizacyjnej, co jest również istotne w kontekście dalszych zmian i rozwoju klubu Stomil Olsztyn.
Za chwilę nasz stadion również będzie się zmieniał.
No tak, to jest jeden z wymogów licencji na grę w Ekstraklasie i zgodnie, zgodnie z zapisami umowy pomiędzy miastem a głównym inwestorem, panem Michałem Brańskim, te zmiany nastąpią. Po konsultacjach, po, po rozmowach z dyrekcją Ośrodka Sportu i Rekreacji w Olsztynie i tutaj analizie potencjalnych zmian na, na obiekcie przy Alei Piłsudskiego, doszliśmy do wniosku, że warto skorzystać z usług doradczych firm specjalizujących się w zakresie modernizacji obiektów sportowych. Mieliśmy okazję kilkukrotnie gościć przedstawicieli jednej, jednej z firm i, i właśnie na tych spotkaniach omawialiśmy potencjalne możliwości modyfikacji, modernizacji naszego stadionu pod kątem pojemności i spełnienia tych minimalnych wymogów licencji na, na grę w Ekstraklasie. Na tą chwilę czekamy na ostateczną już koncepcję, na, na ostateczną również wycenę ewentualnych zmian. Kolejnym etapem jest, jest spotkanie z władzami miasta i przedstawienie tych, tych propozycji, które widzimy, które uważamy, że są pro-, propozycjami jak najbardziej zasadnymi, ale przede wszystkim propozycjami, które pozwolą nam spełnić te wymogi, wymóg pojemności stadionu, ale również funkcjonalności, więc myślę, że jak już tylko ten etap zostanie zaprezentowany i, i, i te zmiany zostaną zaakceptowane, to już jest tylko kwestia harmonogramu realizacji tych zmian. Jestem dobrej myśli, że ten okres pomiędzy sezonami uda się w tym okresie te zmiany przeprowadzić.